She's got a twinkle in both eyes. She's calculating your demise. She covers up her lies with.
Dobra, to jest ta dzielnica. Oni tutaj mniej pilnują, to na wchodzie, wy zrobimy tak. Wy odciąć ich uwagę, a ja co ty tu kurna robisz? Mówiłam, żeby ze mną nie jechał. James? No witam serdecznie, przepraszam, że wam zepsułem dobrą zabawę. Nie wiem, o co ci chodzi. Ty cały czas szedłeś za Koką? Nie, słyszałem, jak gadała z jakimś gościem o tym, że porwali Adele. Wziąłem taksówkę i pojechałem za nim. Nie no, szlak mnie przez was zaraz... Dobra, mniejsza. W takim razie robimy tak. Jess i Colin pójdą oddzielnie odwrócić ich uwagę. Jak już James zadał sobie tyle trudu i tu do nas przyjechał. A ja przechwycę Adele. Wrócę z nią do centrala i sama za nią pobiorę ten okup. A po co te podchody? Nie możesz po prostu z nimi ustalić, to będzie lepsze rozwiązanie? Mogłabym, ale nie wiem, czy oni by się na to zgodzili. Wolę najpierw ją wziąć, a potem ich o tym łaskawie poinformować. A ja to co? Bezużyteczna? Ty wracaj do domu się chociaż na chwilę matce na oczy pokazać, żeby w końcu na policję nie zadzwoniła, bo wtedy nas do reszty udupi. Ej, no nie! Bez dyskusji, tu nie jest koncert życzeń. Chodźcie. Kłaniajcie się przed Crystal Diamond, najlepszą wokalistką w szkole! Zgadnijcie, co się stało. Nie, nie zgadniecie. Crystal wygrała konkurs muzyczny. Że co? Oh my gosh. Ona się w ogóle do niego dostała? Przecież Crystal wyleciała chyba ze wszystkiego, co się da. No do konkursu muzycznego się jakimś cudem dostała. I jeszcze większym cudem nim wygrała. Pisze ogłoszenie. Co jest? Ja wtedy do mnie, że gorzej wytapidowanej blondyny w życiu nie widziała. Ja wtedy do niej, że przynajmniej nie muszę sobie cykać 20 zdjęć, żeby w końcu dobrze wyjść. Ja wtedy do mnie... Ej, wicedyrektorki wzięły April na dywanik. Uuuu. No bo ogólnie sprawa wygląda tak, że tam wisi ogłoszenie, że Crystal wygrała konkurs muzyczny. Co? Ta Crystal wygrała konkurs muzyczny? No i wicedyrektorki uznały, że to przecież nie jest możliwe i się domyśliły, że doszło do sfałszowania wyników. April jest teraz na dywaniku, tylko ja nie wiem, dlaczego one twierdzą, że to akurat ona je sfałszowała. Nie no, oni to mogą jakoś sprawdzić, więc skoro twierdzą, że April sfałszowała, no to musiało tak być. Ale ona by się nie dała nikomu przekupić, to do niej niepodobne.
Wiesz, to nie o to chodzi, bo ją szantażowały takie dwie laski. No, przecież one już dawno przestały. One tylko chciały, żeby Sena nie dostała się do konkursu tanecznego, żeby się zemścić. Czekaj, co? Czemu one szantażowały April? Z tym trochę dłuższa historia. No bo April jest w tobie zakochana od dłuższego czasu i się cieszyła, że się zakolegowaliście, bo ty ją polubiłeś, bo jest taka miła, uprzejma itp. Tylko że w pierwszej gimnazjum była taka jedna akcja, że byłyśmy na mieście i April wrzuciła Angel do kałuży. W sensie tak bez powodu, po prostu do nas podeszła i ją wrzuciła. No i się bała, że się o tym dowiesz i ją tym szantażowała, bo one o tym wiedziały. Ale ona wtedy sfałszowała przez to wyniki castingu do konkursu tanecznego, a nie wiemy, czy się stało, że sfałszowała też konkursu muzycznego. Może ta Krystyna się dowiedziała o tej kałuży i ją też szantażowała. Tia dowiedziała się, że April jest w komisji, że kocha się w Jade'zie, że wrzuciła Angel do kałuży, że nie chce, żebyś o tym Jade No błagam, to by nam chyba musiała podsłuch zamontować. Dobra, ja zaczekam, jak April wyjdzie z dywaniku i powiem, że mi to wyjaśniła. Chłopaki, skąd wy jesteście? Nie kojarzę was. My z Centrala jesteśmy, nowi na dzielni. Tak, przyjęliśmy ich niedawno właśnie. A pani menadżer przyjechała w jakiejś sprawie? Tak, to zaraz. Ognia. No miło by było, ale fajki nam się skończyły. Ale dobra, niech będę stratny. Koka nam opowiadała, że wy tu bardzo gościnni jesteście. No wiadomo. A czym wy się zajmujecie? Głównie to dealerka, ale kolega czy draba jako mechanik. Cześć! Lilka Nektarynka, nie przeszkadzaj. Dość rozmawiają. No już mi stąd. Się tylko panoszą i odganiać w kółko trzeba. Widział któryś, gdzie poszła Koka? Tam skręciła chyba. Dzięki. W tej komórce utrzymała, gadałam z nią właśnie. Tylko czy te klucze, gdzie nie mogę je... O, sama torka. Dobra, Ade, już jesteś wolna, chodź. Boże, nareszcie! Kochanie, proszę zabierz mnie stąd! To było straszne! Kocham cię. Ja cię tak bardzo kocham. Dobra, chodźcie szybko, spadamy stąd. Nie czekaj, jeszcze moje pakunki.
Co kuźwa? Ty się pakowałaś na to porwanie? Nie no, dawałam czasami tym kretynom kasę, że mi kupowali jakieś ciuchy i kosmetyki. Miałabym gnić kilka dni w tych samych ciuchach i makijażu? Żeś ich wytresowała. Też szybko chodźcie. Co tu robisz? Dlaczego nie wróciłaś do domu? No bo matka by mnie zamknęła w pokoju. A mnie policja zamknie w więzieniu, jak ta matka po nią zadzwoni. Ojeny, ona jest przyzwyczajona, że nie wracam na noc. Ona dopiero po kilku dniach mojej ucieczki z domu dzwoni na policję. Dobra, nie ma też czasu. Szybko bierzcie ją i jedźcie do centrala. Ja wtedy do niej, że ona chyba przyszła na te castingi na statystkę, nie na aktorkę. I ona wtedy do mnie, że mi się chyba przesłuchania pomyliły, bo nabór aktorek do pornosów jest dwa budynki dalej. Zamknij się. A i widzisz, jaka sucz? Ja wtedy do niej: łapcie plotę, póki gorąca. Dopiero robiłam z pieca. Pokaż to. Co? Koka i Reren wymieniły Adel na jakąś laskę? Ja jasne, Adel prędzej wymieniła. Aha, bo ta laska nosi taki sam pierścionek jak ona. No to pewnie jej ukradła, ja nie wiem. Ty w ogóle ciekawe, co Adel na to, ona w ogóle dziś w szkole? Daruś, czy możesz mi to wyjaśnić? Co? Ale... Złodziejka! Zamknij się! Czy ty ukradłeś ten pierścionek Adele?
No nie! Nie mam co robić w życiu, tylko Adele okradać.
To jak wyjaśnisz to, że Szoc ma taki sam? One noszą pierścionki za kilkadziesiąt tysięcy, no to raczej go nie kupiłeś, co nie?
To ja ci powiem, jak było. Jakiś gość podszedł do mnie przed szkołą i sprzedał mi go za 5000, bo jego laska...
Ja, sprzedał ci pierścionek warty kilkadziesiąt tysięcy za kilka tysięcy, no błagam!
No ja nie wiem, dlaczego on...
Ty jesteś nienormalny, teraz wszyscy w szkole mamy za złodziejkę. Naprawdę możemy za tak próżną? Ja nie chciałam z tobą zaręczać ze względu na pierścionek, tylko... A zresztą, to już nieistotne. Ja nie chcę wychodzić za mąż za złodzieja. Zabieraj to, zrywam zaręczyny!
Co? Ale Daria, ja nie...
OMG, to ty jesteś ta nowa Adele? Ja jestem twoja fanka. Mogę autograf? Spadaj, odwal się ode mnie!
Przyjęłam Adele. Co? Co zrobiłaś? Jest w drodze do centrala. My ją weźmiemy do siebie na dzielnicę. To było to z nami ustalić, a nie przyjechałaś i sobie ją wzięłaś. Ja w tym momencie sprzątam wasz bałagan. Czy wy jesteście nienormalni? Jest tyle sposobów na zarobek, a wy sobie wymyśliliście porwanie za okup. No już doprowadzę te wasze akcje do końca, tylko w znacznie bezpieczniejszych warunkach. To kto ma teraz tą Adele? Jej chłopak z kochanką. No to przecież to porwanie tyle niepoważne jest. A tu nie jest cymbale istotne, czy ono jest poważne, czy nie, tylko to, żeby na nim zarobić i policja nie zaczęła węszyć.
Daj, wezmę ci tę walizkę. Oj, kotku, nie widzisz, że są z nami niższe warstwy społeczne? No Ady, daj. No dobra, ale jej to tak nie ujdzie. Gdzie tu może być najbliższy przystanek autobusowy? O, nie! Ja nie będę jechała żadnym autobusem! Nie będę podróżować w tak drastycznie koszmarnych warunkach! Nie!
O jad, nigdy nie jechałaś autobusem, przygodę będziesz miała.
Na dzielnicy też nigdy nie byłam, to był mój pierwszy raz i ja nie chcę takich przygód. Nawet nie wiecie, co tam przeżywałam. Tam był taki syf, że mi ubrania blakło od tej wilgoci. Musiałam siedzieć na tych ich melanżach i mnie częstowali jakimś tanim alkoholem i ruskimi papierosami. Będę miała traumy do końca życia.
Bez urazy Ad, ale wydaje mi się, że to ty im zrobiłaś większą traumę niżeli oni tobie.
Słucham?
No i jak? No co? Wywalili mnie z komisji, zawiesili. Dlaczego to zrobiłaś? Okej, łatwiej ci. Dziewczyny powiedziały mi, że wrzuciłaś Angel do kałuży i jesteś we mnie zakochana. Aha. Fajnie. Ja. To ciekawe, po co tyle czasu tej Mercedesce płaciłam? Co? One mi powiedziały, że szantażowały cię tylko takie dwie laski, żeby się takim zemścić. No tak, a ja wtedy sfałszowałam wyniki w castingu tanecznym, żeby Spaniels nie dostały. A oprócz ich szantażowała mnie taka jedna, co brała ode mnie kasę. I ona udzielała pomocy kandydatkom na królową szkoły i kazała mi sfałszować wyniki konkursu muzycznego, żeby Krystal wygrała.
I to wszystko przez te kałuże. Tak. Po prostu ty mi się od dawna podobałeś i wreszcie zwróciłeś na mnie uwagę, w sensie zakolegowaliśmy się. A że ty mnie polubiłeś, bo jestem taka miła i w ogóle. I po prostu nie chciałam, żebyś się dowiedział, że nie do końca tak jest. Poza tym Angel twoja koleżanka i no... Jeny, April, wierz mi, że mi to jest naprawdę bez różnicy, że ty w pierwszej gimnazjum wrzuciłaś Angel do tej kałuży. Poważnie? No, wrzuciłaś ją do kałuży, nie pod samochód. No i jeszcze jedna sprawa. Niestety, April, z mojej strony możesz liczyć co najwyżej na kolegowanie. A. Okej. Co, usłyszałaś najgorsze, co może być w takiej sytuacji. Zostajmy przyjaciółmi. <laughs> Nie no, wiadomo, że trochę smuteczek, ale przecież nie zmuszę, żebyś się we mnie zakochał. Jest okej. O, dobra, tak jesteśmy. Gdzie jest Adele? A co zrobisz?
Sprawdzam, czy mi nic nie ukradła.
No wiesz! Adele, ogarnij się, Catrina to nie jest taka złodziejka. To po co jej dawałaś tę torbę, jak stwierdzisz, żeby cię okradła? Chociaż nie ma czasu. Przyszedłem jeszcze raz wyjaśnić sprawę, no bo chyba nie masz zamiaru zakończyć naszego prawie trzyletniego związku przez jedno nieporozumienie. No, słucham. A więc tak jak już mówiłem, jakiś gość sprzedał mi ten pierścionek przed szkołą za 5000. Ja nie wiem, dlaczego tak tanio. Podejrzewam, że sam go ukradł i nie znam jego prawdziwej wartości.
Cja jakimś przewielkim zbiegiem okoliczności akurat taki sam jak te, które noszą shorts.
No to nie wiem, może właśnie ukradł go Adele. Zostawiła go gdzieś i on go szybko wziął i jeszcze mi sprzedał na tej samej przerwie. No może i tak było. Ale czy ty, Dariusz, jesteś niepoważny, żeby kupić pierścionek od jakiegoś gościa z ulicy? Przecież wiadomo, że to jest w większości kradzione. Nie wiem właśnie, rodzice mi dali kasę, miałem iść po szkole do jubilera. Nie wiem, co mnie wzięło, że w końcu kupiłem go od tego gościa.
No dobra, czyli z tej całej sytuacji wynikło, że nie jesteś złodziejem, tylko po prostu debilem.
No może... W ogóle, gdy się kłóciliśmy, powiedziałaś coś, że ty nie chcesz się ze mną zaręczać dla pierścionka.
No tak, mi chodziło o to, że osiągnęlibyśmy kolejny etap, że nasz związek byłby pewniejszy.
No to po co ten pierścionek? Przecież on tak naprawdę nic nie zmienia. Tak samo ze mną zerwałaś z nim, jakbyś zerwała bez niego. Ja ci się oświadczę, ale nie na litość boską w gimnazjum, tylko najwcześniej w liceum.
I tak już mi się odechciało pierścionków.
Daria, a mogę teraz ten autograf, proszę? Czy możesz przestać za mną łazić? Ta Adele to jest jędza okropna. Super, że ty jesteś nową szefową w shorts. A zostaniesz moją przyjaciółką? Weź mnie, zostaw w spokoju! A mogę selfie, proszę?